Cześć widzowie, ja jestem pan Minecraft, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Był, tak jak mówiłem, update do Bubbleguma, dodali nowy chest właśnie przy którym stoję. Mam Lucky Marshmallow, to jest z nowych petów, ale to nie jest mój, ja go nie wydropiłem. W ogóle mam Lucka na godzinę i Shiny Mommy Shaka mam. Dobra, ile dostanę, bo ja nie mam tego. 70. A zaraz wam pokażę, który już mam slot w nagrodach, bo bardzo duży już mam. I w ogóle mam 7000 otworzonych jajek. I zaraz będziemy otwierać nowe Lucky Egg. Dzisiaj już nie ma tego takiego, jak wam to widzowie powiedzieć, 2x Lucka, bo był event, ale już się skończył. Ale ja mam nadal 2x Lucka, wtedy miałem 4x. Nie. Ci, którzy mieli kupiony Game Pass, to jeszcze mieli tam no 6 razy. 6 razy. Albo nie, nagrody nie będę odbierał. Pokażę wam tylko, który mam slot. W ogóle, patrzcie, mam już 50, 150, później będzie to, później Honeycomb Bee, te Classic 3. Tyro. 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 Dobra. Jak są odgłosy w ogóle, to tak jak piszcie, czy chcecie, żebym jeszcze dzisiaj nagrał odcinek z no co? Over Shiny Lucky Marshmallow Shiny Czekaj. To jest Cream Smoke, tak? Tak. Ale dobra, ja sobie będę otwierał powoli. Nie można. Ale to nic. Będzie powoli, ale trudno. Powoli, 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 powoli. Nie mam nic przeciwko. Nie mam nic przeciwko. Może jest jakiś kod nawet. Odśwież. Nie ma nic. O kurde, szkoda. Gościu ma tego Lucky Overlorda, on jest bardzo dobry.
Ready, go, go. A kurde, zapomniałam jednej rzeczy zrobić widzowie. Shiny Lucky Marshmallow oni mają, ja też chcę. Candy. Powiem wam, widzowie, bo ja też w Candylandzie jeszcze zbieram, bo w Candylandzie chcę jeszcze zapełnić nagrody, żeby mieć w każdym już zapełnione. Miałem w Christmas tego zapełnione, ale oddałem to dla kolegi, który on mnie już nie lubi. Nie wiem, jaki to był kolega i nie chciał mi to oddać, to straciłem, ale ten free był nawet słaby. Ale to się liczy, bo mam zapełnione. W ogóle teraz wam też pokażę, który ja mam tutaj slot. Dobra. Go. Ojeju. Mam w ogóle wirusa, jakby ktoś nie wiedział. 4 minuty. Tak, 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 tak. Patrzcie. 138 mam slot. I się bardzo dobrze z tym czuję. Dobra, wreszcie napisałem bez błędu marshmallow. Albo inaczej, nie wiem, kiedyś pisałam przez jedno L i mi ciągle hasztagi. Ciekawe, czy ktoś mi da trade'a. No w ogóle nie zapomniałem wam powiedzieć, że dodali nowe miejsca w ekwipunku. Teraz macie, każdy ma 150, 125, nie 150. To będzie taki mały opening, bo ja tylko chciałem to wam pokazać, żeby później nie było, że ja nie pokazałem przez ileś update'ów. Takie nagle mi Overlord leci, albo Pot of Gold. Jak ktoś nie wie, co to jest Pot of Gold, to patrz, o, to jest to.
On ma przepiskę. Jak było so hard, to musi być teraz jakaś tęcza. Ciekawe, co następne będzie. Może nie wiem. Jakiś... O nie. Unicorn taki wielki będzie, albo nie wiem, na przykład jakiś chmura. Nie wiem. Ciekawe, co będzie następne. A w ogóle jest jeszcze tutaj w tym jajku jeden tajemniczy pet, lepszy od Pot of Gold. Ale ja nie, on się nazywa Pot of Gold. Pot of Gold. Nie, czekaj. Pot of Soul Gold Rainbow. Coś takiego. Pot of Soul Rainbow. Coś takiego albo inaczej. Ja nie wiem, nie pamiętam, co to jest. Naprawdę nie pamiętam, ale coś takiego jest. Może inaczej się nazywa, ale nie wiem. I to ma bardzo dobre statystyki. 8000 na samym starcie, bez żadnym levelu. 8000 shellsów, 49 tysięcy gemsów, 38, 37 coinsów i 8 i tak i 7900 i 7982 tysiące gumy balonowej. Give me. No da mi to czy nie? O, chyba nawet nie ma. No, ma. Za dobra, dam mu za to Shiny Love. No, może jakąś czapkę też mu dam, on ma słabe nawet. Nie to, dude. Dude. Here. Dude. No, typie. Aha, wiedziałam. Wiedziałam, że tak zrobi. Wiedziałem.
15 minut nagrywania i będę tego. Ojej. Kolejne. Wystrzeliło mi. Czekajcie, widzowie. Tu jest. O. Ała. No. Mam nadzieję, że to nie będzie tak ciągle wystrzeliwać. Ale dobra. 15. Nie, 10 minuta. Nie. Może już teraz będę kończył. Także ja już się z wami żegnam. Ja byłam Pan Minecraft. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Może jeszcze dzisiaj. Na pewno dzisiaj. Pa!